Dlaczego nieślubny syn Rutkowskiego pozwał go na pięć milionów? Czy chodzi o alimenty i odszkodowania? Jako komentarz powiem, że nieślubny syn Krzysztofa Rutkowskiego, szesnastoletni Aleksander, ma już dość. Po zeszłorocznych, publicznych i medialnych awanturach z krnąbrnym ojcem, chłopak postanowił tupnąć nogą i upomnieć się o swoje. A to swoje to, jego zdaniem, pokaźny majątek. Nastolatek żąda alimentów i odszkodowania za wyrządzone krzywdy. Zapowiada się kolejna medialna batalia. Syn pozywa Rutkowskiego o alimenty. Krzysztof Rutkowski ma ostatnio pecha do medialnych afer. Kolejną z nich ma być walka z nieślubnym, szesnastoletnim synem mężczyzny. Jak ustalił Super Express, Aleksander ma dość ochłapów od sławnego ojca. Trudno się temu dziwić, co i raz media donoszą o kolejnych imprezach, samochodach, wycieczkach i drogich stylizacjach Krzysztofa Rutkowskiego, podczas gdy jego syn dostaje dwa tysiące złotych miesięcznie alimentów plus dobrowolny bonus roczny w wysokości dwunastu tysięcy. Tego zaś w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku chłopak nie otrzymał. Miarka się przebrała i sprawa trafiła do sądu. Alimenty, których domaga się w pozwie, to trzydzieści tysięcy miesięcznie. Czy to mało czy dużo? To trzysta sześćdziesiąt tysięcy rocznie. Komunijna impreza drugiego syna Rutkowskiego kosztowała pół miliona, więc chyba kwota jest rozsądna, komentuje w rozmowie z nami Natasza Zych, matka chłopca. Ale to nie wszystko. Aleksander Rutkowski chce pięciu milionów odszkodowania. Jak ustalił Super Express, do jednego z łódzkich sądów trafił też drugi pozew o ochronę dóbr osobistych i zadośćuczynienie za zniesławienie. Chodzi o rzekomo nieprawdziwe informacje, jakie Rutkowski opowiadał w mediach na temat syna, który w efekcie tego miał doznać szkód emocjonalnych. W pozwie domaga się aż pięciu milionów złotych. W tym dwóch milionów, które Aleksander chce, by ojciec wpłacił na dom samotnej matki w Łodzi. Afera rozpętała się, kiedy matka nastolatka ujawniła w mediach relacje między synem a Rutkowskim. W odwecie Krzysztof stwierdził, że przez sześć lat życia miał nie zdawać sobie sprawy z istnienia dziecka. Gdy sprawa została oficjalnie potwierdzona, zarzekał się, że zawsze płacił alimenty. Pojawiły się za to problemy z ustaleniem ich kwoty. Detektyw w tym wszystkim nie szczędził kobiecie i Aleksandrowi gorzkich słów. Mówił, że zaślubiny z Mają zalały Nataszę żółcią, a z chłopakiem nie ma żadnego związku emocjonalnego. Nikt mnie nie zmusi, żebym go kochał. Zdarzyło się przypadek towarzyski, powiedział wprost. Zdaniem internautów, te publicznie wypowiadane słowa były wówczas mocno krzywdzące. A jakie ty masz zdanie w tym temacie? Dziękuję, że jesteś, koniecznie subskrybuj kanał, trzymaj się i do usłyszenia w kolejnym materiale.